Cześć, dzisiaj bardzo fajny, ciekawy telefon Axon Mini wyprodukowany przez firmę ZTE. Ten telefon dostaniecie w Polsce, w sklepie. On kosztuje od 999 zł do 1299 zł, z tego co pamiętam. Są dwie wersje tego telefonu. Jedna zwykła, taką jaką mam ja, i druga z Force Touch, czyli z ekranem reagującym na nacisk. Wtedy, kiedy naciśniecie na przykład SMS-a albo galerię, to pojawiają się jakieś różne inne rzeczy, możliwości. To jest coś, co znamy na przykład z najnowszych iPhone'ów. No, w tej wersji uboższej, którą ja mam, takiego cuda nie ma, ale mówiąc szczerze, zupełnie mi to nie przeszkadza. Powiedziałem, ile ten telefon kosztuje w sklepach, ale ja nie mam tego telefonu ze sklepu, nie wydałem na niego 999 zł, wydałem troszkę mniej. Zapytacie, jak to jest możliwe? Już tłumaczę, znalazłem oczywiście na AliExpressie sklep, który wysyła telefony nie z Chin, tylko z Niemiec. W związku z czym nie musimy martwić się o VAT, urząd celny się do nas nie przyczepi. To jest jedna sprawa, a druga sprawa jest taka, że te telefony błyskawicznie przychodzą do Polski. Ja ten telefon zamówiłem w środę wieczorem, w czwartek rano transakcja już była zrealizowana, towar został wysłany, po południu przyszedł SMS, że kurier DHL-u dostarczy mi go następnego dnia i rzeczywiście w piątek koło 14 ten telefon już miałem u siebie w pracy na biurku. No, tempo jest rewelacyjne, więc myślę, że polecam, chociaż na własną odpowiedzialność. Oczywiście link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. To tyle na temat historii kupna tego telefonu, z którym, mówiąc szczerze, całkiem, całkiem się zaprzyjaźniłem. A teraz może jak on wygląda i jak on działa. To jest konstrukcja aluminiowa. Ona jest całkiem porządna, chociaż jak na aluminiowy telefon, to on jest jak gdyby łączony z dwóch kawałków. Nie wiem, czy to tutaj dokładnie widać. Ja spróbuję wyostrzyć obraz. O, widzicie taką linię. W dodatku tutaj, tu i tu to są plastikowe wstawki, jak gdyby wtopione, połączone z tym wszystkim. No i tam są takie drobne szczeliny, więc jak ktoś jest wielkim estetą, to to może mu przeszkadzać.
No ale okej, tak. Najfajniejszy jest w tym telefonie ekran, dolepiony do przedniego panelu. I to jest Super AMOLED, coś, co w tej klasie telefonów jest rzadko spotykane, zazwyczaj są to IPS-y. To jest Super AMOLED i on świetnie, świetnie odwzorowuje, świetnie działa, świetnie odwzorowuje kolory. Naprawdę oglądanie w tym telefonie filmów, oglądanie zdjęć, chociaż już nie ich robienie, to jest wielki plus tego telefonu. Po prostu aż chce się z niego korzystać właśnie dzięki temu świetnemu ekranowi. Tutaj na górze i na dole są takie, ja bym to powiedział, kontrowersyjne trójkąciki. To się może podobać, może się nie podobać, ale co by nie powiedzieć, to dzięki temu ten telefon jest jakiś. On nie jest nijakim klocem, jakich teraz jest pełno, zwłaszcza wśród chińskich producentów. Natomiast ten telefon jest jakiś i za to wielki plus. Jest czytnik linii papilarnych. Znowu nie najszybszy, ale działający. Działający tak, że można go używać na co dzień. Nie ma z tym wielkiego problemu. O. Więc generalnie pod tym względem ten telefon jest całkiem ok. W pudełku dostaniemy jeszcze taki plastikowy gadżet etui na plecki, gdyby ktoś chciał je ochronić przed jakimiś zadrapaniami, ale generalnie telefon jest bardzo, bardzo fajnie wykonany. Ok, skoro wiemy już, jak ten telefon wygląda, ja jeszcze tylko powiem, że on ma hybrydowy slot na karty SIM, czyli albo dwie karty SIM, dual SIM, albo jedna karta SIM i karta pamięci, ale tej pamięci wbudowanej mamy tutaj 32 GB, 24 dostępne dla użytkownika, więc jest naprawdę ok. Ta karta pamięci nie jest nam tutaj konieczna. 3 GB pamięci RAM, też bardzo dużo. Snapdragon 616 to jest coś, dlaczego ja chciałem sprawdzić, jak ten telefon działa, ponieważ jest on na procesorze Snapdragona, a nie Mediateka. Mówiąc szczerze, te Snapdragony jednak cenię bardziej, bo one działają ciutkę bardziej płynnie. No i tak jest też w tym przypadku. Internet działa bardzo dobrze. Strony wczytują się szybciutko.
Aplikacje wczytują się tak samo szybciutko, choć oczywiście nie jest to tempo telefonów flagowych. Można na tym telefonie całkiem sympatycznie sobie pograć. Ja w tym momencie tego nie będę robił, ale jeżeli ktoś jest ciekawy, jak to wygląda, link pod tym filmem, tam jest pokazany, jak mój syn, bo ja nie przepadam za grami, jak mój syn sobie gra w te gry i co? I mówił, że to jest niezły telefon. Tam rzeczywiście nic się nie przycinało, chyba tylko FIFA 16 miała małe problemy, ale jak na tą półkę telefonów wszystko jest w porządku. GPS. Bez najmniejszego problemu, ponieważ jest to Snapdragon, więc tutaj wszystko jest ok. Przepraszam, ktoś do mnie <laughs> wysłał maila. Bateria. Bateria 2800 mAh. Mówiąc szczerze, myślałem, że będzie kiepsko, a kiepsko nie jest. Jest przyzwoicie. 4 godziny pracy na włączonym ekranie udaje się uzyskać bez specjalnego, w zasadzie bez żadnego oszczędzania tego telefonu, co jest wynikiem całkiem przyzwoitym. Multimedia. Duży, duży, duży plus za odtwarzanie muzyki. Głośnik tutaj jest jeden, niech was nie zwiodą te maskownice, tutaj nie mamy żadnego stereo. Tutaj w tym miejscu jest jeden głośnik, a raczej głośniczek, ale on gra. Po pierwsze jest z przodu, więc fajnie, bo nie przytłumimy go. Po drugie, posłuchajcie, jak on gra.
Have you ever thought about what it feels like to be in the spot?
No więc jest nieźle. W dodatku mamy tutaj wspomaganie tego dźwięku systemem Dolby. Możemy go ustawić na kilka różnych sposobów. Folk, muzyka klasyczna, jazz, pop i tak dalej, i tak dalej. Jest też ustawienie tak zwane niestandardowe, czyli ręcznie możemy sobie dostosować wszystko według naszych upodobań. I pod względem muzyki ten telefon jest naprawdę bardzo fajnym telefonem. Muzyka na słuchawkach też brzmi znakomicie. Troszkę gorzej jest ze zdjęciami. Kamery to 13 megapikseli z tyłu, 8 z przodu do selfie.
Nie spodziewałem się cudów, no i rzeczywiście tych cudów tutaj nie znajdziemy. Ja pokażę Wam tutaj zdjęcie, ale przepraszam, muszę odblokować galerię w ten sposób. Tego nie będzie widać, bo muszę telefon zbliżyć do oczu. O, i już jestem w galerii. Nie wiem, czy słyszeliście te dźwięki rodem z R2-D2 i Gwiezdnych Wojen. W tym telefonie można <laughs> właśnie zablokować niektóre aplikacje skanerem tęczówki. Fajna rzecz, śmieszna, zupełnie nie wiem po co, natomiast sam proces odblokowywania jest na tyle fajny, <laughs> że można się tym po prostu pobawić. No, natomiast wracając do zdjęć, one na kolana nie powalają, są przyzwoite w dobrych warunkach oświetleniowych, w gorszych już nie, bo widać dużo szumów. Tutaj z boku mamy kilka trybów. Normalny jest tryb manualny z typowymi ustawieniami, ostrość, ISO, balans bieli. Panorama, upiększanie, prostowanie, uśmiech, ekspozycja. Zdjęcia 9 megapikseli w formacie 16:9, 13 w formacie 4:3. Wideo, maksymalna jakość to Full HD, 4K, przynajmniej w moim telefonie nie ma. No i to wszystko jest nie najgorsze, nie najlepsze. Zobaczmy. Są słabe warunki oświetleniowe, troszkę szumów jest. No ale w słoneczny, ładny dzień zrobicie tym telefonem całkiem przyzwoite zdjęcie. Wideo nie ma stabilizacji obrazu, a jeżeli ona jest, to ona nie działa. Jak to wszystko wygląda, też możecie znaleźć w linkach pod tym filmem. Szału nie ma, nic nie zostało mi urwane po obejrzeniu i po nakręceniu tych filmików. Oprogramowanie. Widzieliście już możliwość zabezpieczania aplikacji przez skaner oka. To jedna rzecz. Druga rzecz to asystent głosowy i teoretycznie możemy odblokowywać ten telefon dźwiękiem, sterować swoim głosem muzyką, mówić mu, żeby przewinął coś albo zatrzymał, ale próbowałem to uruchomić. To po prostu mi nie chciało działać. Nie wiem, może ja jestem taki kiepski, ale próbowałem kilka razy. Jest Możliwość zmienienia kolejności klawiszy nawigacyjnych, które niestety są na ekranie, a nie pod ekranem. Możemy je za to sobie schować i wysunąć. Całkiem fajna, fajna rzecz. Generalnie oprogramowanie jest bardzo, bardzo bogate. Można się w tym troszeczkę pogubić. Troszeczkę tych niektórych rzeczy jest za dużo. Gdyby było mniej, to by pewnie było prościej i może wszystko by działało, a tak to nie. Natomiast telefon działa całkiem płynnie. Jak ktoś chce się pobawić w różne rzeczy, tutaj jest program Mi Assistant do właśnie zarządzania tym telefonem. Mamy program antywirusowy, możemy blokować aplikacje, możemy przechodzić do prywatnej strefy, w której umieszczamy właśnie jakieś aplikacje, swoje zdjęcia. No to jest tutaj się czym pobawić. Natomiast minusem na pewno jest to, że to wszystko jest oparte na Androidzie 5.1. No a w tym momencie standardem już jest raczej szóstka, a w niektórych telefonach pojawia się już też powoli siódemka. Nie wiem, czy ZTE ten telefon kiedyś zaktualizuje do szóstki, czy nie. No i na koniec, czy kwota, jaką musimy zapłacić za ten telefon, jest kwotą wygórowaną, czy jest kwotą odpowiednią? I powiem tak, mój zakup uważam za zakup całkiem udany. 600 zł za ten telefon z takim wyświetlaczem, który jest wielkim, wielkim, który jest wielką zaletą tego telefonu. Z nie najgorszym procesorem, z dużą ilością pamięci, działającym całkiem sprawnie. Uważam, że to jest bardzo korzystny zakup. 999 zł. Ok, to jest kwota, którą mogę przełknąć, bo za to dostajemy 2 lata gwarancji w Polsce. Generalnie myślę, że to jest telefon ciekawy, z którym bez strachu możecie się bliżej zapoznać.